Zapraszamy na film o jeżu pigmejskim. Ten jeżyk ma na imię Febe. Jest to nocny zwierz. Jeż śpi w dzień, a budzi się nocą. A czy wiesz, co je jeż? Jeż jest mięsożerny. Je na przykład kocią karmę. Lubi warzywa, na przykład marchewkę. A co ciekawe, wcale nie je jabłek. Niech zje do końca. Tutaj je mączniaka. Jeż mieszka w terrarium. Musi mieć ciepło. W terrarium są miseczki z jedzeniem i z wodą. Ma tam też domek. Przed terrarium ma też wybieg. Jeż dużo biega. Potrafi dziesięć metrów przebiegnąć w nocy. Kilometrów. Febe lubi masaż po brzuszku. To ją relaksuje i nie kuje. Jeż pigmejski, jeż pigmejski to mała, słodka kulka.